Czy za głośno szumi Twój komputer, czy śpiewają ptaki za oknem, a może za drzwiami krzyczą Twoje dzieci? Pokażę Ci w tym nagraniu, jak usunąć tego typu szumy, jak zredukować takie dźwięki w Twoim nagraniu wideo lub audio w programie Audacity. Przechodzimy do ekranu mojego komputera. Najpierw pobieramy Audacity na nasz komputer, wchodzimy sobie w Google, wpisujemy Audacity, wybieramy system, na którym działamy, ja mam Windows. Plik z instalatorem pobiera się na nasz komputer. No i my sobie według instrukcji instalujemy te Audacity na naszym komputerze. Ja nie muszę tego robić, ponieważ już Audacity mam. Ja moje filmy montuję w programie DaVinci Resolve, więc do niego musimy wsadzić sobie nasz plik filmu, ponieważ musimy oddzielić wideo od audio, ponieważ Audacity jest programem do edycji audio. Daję sobie po prostu mój film na ścieżkę, przechodzę do zakładki, w której możemy renderować, czyli generować plik projektu, który coś tam montowaliśmy. No i pierwsze co, wideo odklikujemy, czyli nie będziemy eksportować, renderować pliku wideo, tylko audio. Zaznaczamy sobie Wave, czyli falę, oraz IIE Float, bo taki plik potrzebujemy do naszego Audacity, żeby po prostu sobie tutaj usunąć szumy. Następnie zaznaczamy, do jakiego folderu chcemy sobie to zrenderować, dajemy Add to Render Queue i zaczynamy renderowanie pliku, czyli po prostu ściąganie tego pliku audio z naszego programu do montażu, którym jest w tym wypadku DaVinci Resolve. Ten plik znajdzie się na naszym komputerze. Następnie znajdujemy sobie Audacity, otwieramy plik otwórz i znajdujemy ten plik, który mamy z DaVinci Resolve wygenerowany, ten plik audio w formie WAV, czyli fali, tak, dźwiękowej. Wsadzamy go sobie tutaj do Audacity. Co teraz zrobię? Zaznaczam część mojego audio, w której nic nie mówię. To jest mój taki przykład, jaki jest szum. Klikam na efekt, następnie redukcja szumu i klikam w uzyskaj profil szumu, ponieważ ten moment, w którym ja nie mówię, pokazuje mi, jakie są szumy w tle. My chcemy te szumy z tła usunąć, te dzieci gadające, chcemy usunąć te ćwierkające ptaszki, tego psa za oknem. Dlatego uzyskujemy najpierw ten profil. Później klikamy sobie Ctrl A, żeby zaznaczyć cały plik audio. Znowu klikamy efekt, redukcja szumu i teraz robimy krok drugi, klikamy tylko OK, czyli na podstawie tego profilu szumu usuwamy taki sam szum z całego nagrania. I co ja później robię? Ja powtarzam ten proces dwu-, trzykrotnie, aby jak najbardziej te szumy usunąć. Znowu zaznaczam sobie kawałek tego szumu, w którym ja nie mówię, czyli to, co ja faktycznie chcę usunąć, żeby nie usunąć swojej mowy. Klikam na efekt, redukcja szumu, znowu uzyskaj profil szumu, Ctrl A, zaznaczam znowu cały plik, znowu efekt, redukcja szumu i krok drugi OK. No i tutaj nam się ten szum usuwa. Następnie klikam w plik, eksportuj dźwięk jako na przykład MP3 albo WAV i pokazujemy, do jakiego miejsca chcemy sobie wyeksportować ten nasz plik. Ten plik pobierze nam się tutaj do naszego folderu pobrane.
Później możemy go umieścić z powrotem w DaVinci Resolve. Pobieramy sobie ten plik do DaVinci Resolve, do naszego projektu i umieszczamy go poniżej tak jakby ścieżki dźwiękowej, która była poprzednio. Następnie oddzielamy od tego pierwotnego wideo, musimy oddzielić audio, które mieliśmy wcześniej. Klikamy prawym przyciskiem myszy, zaznacza nam się wideo i audio. Klikamy na Link Clips, czyli odłączamy po prostu tutaj te klipy od siebie, usuwamy stary dźwięk, nowy przesuwamy do góry, zaznaczamy wideo i audio i klikamy Link Clips i mamy połączony klip wideo, który był pierwotny i audio, który dopiero co stworzyliśmy bez tych szumów, które mieliśmy wcześniej. Teraz potrafisz już usunąć szum z Twojego nagrania, wideo lub audio i później podmienić go także w programie DaVinci. A jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak do Twojego filmu, który chcesz opublikować na YouTube, dodać muzykę zupełnie bezpłatnie i skąd ją wziąć, to kliknij koniecznie na te wideo i zobacz, jak możesz to zrobić z biblioteką audio YouTube'a. Koniecznie zostaw mi lajka pod tym filmem i subskrybuj mój kanał po więcej wiedzy na temat tego, jak rozwijać Twój kanał na YouTube i biznes online. Do zobaczenia w kolejnym wideo. Cześć!